Scrabble, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Piatnik, bardzo dziękujemy. 2 do 4 graczy od 10 roku życia, gra na kartach, trzy warianty, trzy tryby rozgrywki. Najpierw o standardowym. Więc zaczyna gracz, który losujemy po jednej karcie każdy, ten, który będzie miał kartę z początku alfabetu, ten jest pierwszy i potem według kolejności alfabetu kolejni. Jeśli ktoś wylosuje kartę pustą, to jest przed A. Jeśli ktoś wylosuje premię, bo tu będą premie na kartach, to jest po Z, to jest ostatnia karta. Jak z wykładaniem kart? Więc tak, wykładamy sobie wyraz, na przykład skład, liczymy punkty z tego wyrazu. Jeśli to będzie pierwszy wyraz, poziomo lub pionowo, i wtedy dostajemy sumę tego razy 2. Jeśli wyłożymy wszystkie karty z ręki, na przykład składam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kart, bo na ręce mamy 7 każdy, no to wtedy dostajemy tyle, ile jest na kartach, plus 50 premii. Jeśli to będzie pierwszy wyraz nasz, no to siłą rzeczy dostajemy sumę tego razy 2 plus 50. Teraz kolejna rzecz. Mam na przykład te składam wyłożone, tak? I do tego sobie dodam na przykład tniemy. Tu też jest przykład z instrukcji. T, N, I, T, N, I, E, M, Y. Mamy tniemy. I tak, miałem składam, dodałem tutaj tniemy. Składam było, dodałem tniemy, więc w tym wyrazie nic nie zmieniłem. To te litery dla kolejnego idą na stos odrzuconych i zostają na stole tylko te tniemy. I do tego jest modyfikacja. Natomiast jakby była taka rzecz, że byłoby tutaj te składam na stole, a nie, jeszcze inaczej. Byłoby na stole składa, o, byłoby na stole składa, a dodaję do tego tniemy. I wtedy zmieniam dwa wyrazy, bo składa zmieniło mi się na składam, czyli dostaję punkty za to i jednocześnie mam ten wyraz tniemy. Więc dostaję punkty za ten wyraz, za ten wyraz i karty zostają wszystkie na stole.
Ponieważ ten wyraz został zmodyfikowany, zmieniony i tu jest nowy wyraz. Więc wszystko pozostaje na stole, kolejny gracz może do tego układać lub do tego. I tu jest taka różnica właśnie do podstawowej gry, że tutaj zostaje na stole tylko wyraz ostatni, dodany, ewentualnie, dodatkowo, jeśli ktoś został wcześniejszy zmodyfikowany, to on też. Czyli jak byłoby tutaj składam, ja bym dodał ty, no i e oraz y, no to te składa bym usunął. Bo w tym wyrazie wtedy nic nie zostało zmienione. Było tu składam, nic nie zmieniłem, tylko zrobiłem nowy wyraz, to to ucieka. Natomiast jak tu byłoby składa, ja dodałem tniemy, to ten wyraz się zmienił, bo było składa, jest składam i ten jest nowy, więc i to, i to zostaje. Takie, to jest istotne. Potem na przykład może być takie coś, mam składam, a dodałem N, U oraz T. I to jest z przykładu. I dodane tak. Na, ut, ta. No to ja dostaję wtedy jeden wyraz, drugi wyraz, trzeci wyraz, czwarty wyraz. Za cztery wyrazy punkty, tak? Natomiast pamiętamy, że to odpada i to odpada. Ponieważ mamy tutaj, ponieważ ten wyraz nie został zmodyfikowany, nie został zmieniony, tak? Jakbym dodał tutaj coś tak, z tym tniemy i by się zmienił wyraz ten, to bym go zostawił. A że dałem nut i jednocześnie zrobił mi tu, tu, tu wyraz, ale składam, było bez zmian, czyli to i to mi schodzi. I kolejne, co zostanie do kolejnego gracza, to jest to. Tyle jeśli chodzi o zasady podstawowej gry. A teraz co jest z tymi nowymi rzeczami? Więc mamy tak. Aha, jeszcze jedna rzecz z premiami. Kiedy taką premię dam na dany wyraz swój, na przykład tu, tak, na mój wyraz, który właśnie wyłożyłem, mogę wyłożyć, no to ten wyraz będzie mi punktował podwójnie. No i ta karta potem idzie na odrzucony. Więc taka sprawa. W swojej turze możemy oczywiście wyłożyć karty, możemy wymienić karty lub spasować. Ale jeśli spasujemy wszyscy gracze dwa razy z rzędu, to jest koniec gry. Punkty trzeba sobie zapisywać osobno, tu nie ma notesika. I teraz tak, co my tu jeszcze mamy?
Mamy grę z kartami akcji. Każdy z nas dostaje taką kartę akcji, to się możemy wymienić w turze, jak będziemy chcieli. I na przykład zawsze spełniamy jeden z dwójki. Wyraz zawiera literę C. Możemy dać na swój wyraz zawierający literę C, a możemy dać na wyraz przeciwnika. My wtedy dostaniemy 9 punktów, jak damy na swój, a jak damy na przeciwnika, to on straci 3 punkty. Ale nie możemy spełnić obu. Tak? Albo to, albo to spełniamy i albo sobie na plus, albo komuś na minus. Więc taka sprawa. Potem, i tego jest oczywiście więcej. W formie Rummikuba. W formie Rummikuba wygląda tak. Odsłaniamy jedną i jest 10 kart, 10 rund. Na przykład 3 dwójki. Ułóż 3 dwuliterowe wyrazy i od sumy uzyskanych za nie punktów odejmij punkty za siódmą kartę. Czyli mam 7 kart na ręku, mam ułożyć 3 wyrazy, a z tej ostatniej punkty stracę, tak? Co mi zostanie na rączce. Mam to spełnione, lecimy z kolejną, tak? I z kolejną, jak przejdzie nam te wszystkie karty. Aha, jak ja spełnię warunek z karty, to kolejni gracze muszą spełnić zaraz po mnie ten warunek. Jeśli oni nie zdążą, no to siłą rzeczy wszystkie karty oczywiście uciekają po spełnieniu warunku, bo to każdy sobie wykłada karty na stół. Jeśli oni nie spełnią zaraz po mnie, no to karta jest odrzucana, czy tam przykrywana przez kolejną i jest nowe zadanie do ułożenia. Każdy po kolei ma takie zadanie ułożyć. Pierwszy ułoży ten zdobywa punkty. Natomiast jeśli kolejni zaraz po nim nie ułożą, to oni punktów nie zdobywają. Można grać solo, wtedy walczymy o swój wynik, zwiększanie rekordów, tak? Jak najwięcej, żeby ułożyć z punktów, żeby zdobyć, tak? Zanim się nie skończy talia. No i tyle jeśli chodzi o tą grę. Pamiętamy o tym, że tak, w normalnym Rummikubie mieliśmy całą krzyżówkę wielką na planszy i można było, jak były nowe płytki, na nowe kamienie na stojaczku, to można było dodawać do tych wcześniejszych wyrazów, tak? Ileś tam rund wcześniej, tam ileś tam tur wcześniej wydanych. Natomiast tutaj pozostanie nam tylko wyraz ostatni dodany, ewentualnie dwa wyrazy, ostatni i przedostatni, jeśli ten przedostatni też został zmodyfikowany, tak? Pamiętamy, tutaj było te tniemy, tak? Jakby tu było składa, a dałbym tniemy, No to byłoby od razu zmieniony składa na składam. Więc byłyby dwa wyrazy. Jakby tu było składam, a dodałbym dotniemy górę i dół, no to wtedy te składa byśmy opuścili. Jak do tego składam dodałem nut, tu jednocześnie trzy wyrazy, więc łącznie dostaję za 1, 2, 3, 4 punkty, ale to i to mi spada, tak? Oprócz tego, wiadomo, karty z Rummikuba wtedy każdy sobie wykłada. Kolejni muszą wyłożyć zaraz po tym pierwszym, który spełni warunek. No i tu jest wymianka kart, że jedna jest tak, druga jest w ten sposób. Dobieram kartę i wyrzucam kartę. Dobieram, wyrzucam, tak? Jak w Rummikubie. Znaczy no w Rummikubie jest, że te karty zbieram, znaczy te kamienie, a tutaj jest, że kartę jedną zabieram, drugą wyrzucam, żeby mi się na ręku zmieniały te karty i żeby dążyć do spełnienia warunku z karty. No i te karty funkcyjne to jest, że albo sobie pomagamy, albo przeciwnikowi szkodzimy, jeśli chodzi o czerwony. I no fajną negatywną interakcję wprowadza, tak, do gry. Karty z premii, no tu już nie ma planszy, więc nie na planszy, tylko dajemy na dany wyraz. O, jak byłoby, żebym dał, na przykład zrobiłem ten wyraz tniemy, tak, jednocześnie zmodyfikowałem składam, składa na składam. Jak dałbym tu, no to miałbym podwójną na to i na to, na pion i poziom, o tym też pamiętamy. No i przy wyborze pierwszego gracza, że to jest przed A, a to jest po Z. A ten, kto ma najbliżej początku alfabetu, ten startuje. I to jest Scrabble Classic karciany w nowym wydaniu. Fajna rzecz. No wiadomo, nie ma tutaj już tego, że wracamy z kartami do tego, co było dużo wcześniej, tak? Nie ma wielkiej krzyżówki. Jakby jest stale zmieniane to, co jest na planszy. Siłą rzeczy dlatego, bo nie dałoby rady, bo karty są za duże, tak? Ale jest to całkiem ciekawie zrobione, bo mamy coś z Rummikuba, czyli te rundy na zadanie. Śpieszymy się, żeby je zrobić przed innymi albo już zaraz po kimś. Mamy karty negatywnej interakcji lub wspomagające nas. No i tutaj mamy stale zmienianą sytuację na planszy, tak? Zawsze będzie ten jeden wyraz, dwa wyrazy. No siłą rzeczy, no jak tutaj dałem jeden, no tak naprawdę cztery wyrazy, tak? Ale to są takie wyjątkowe sytuacje. Scrabble karciany, dzięki.